Siemano widzu, dzisiaj jesteśmy na G4Skins, mamy nowe skrzyneczki tutaj eventowe, doszła nam tutaj taka linia, gdzie jest 6 skrzyń. Najtańsza za 50, najdroższa za 400, więc zajebiście, bo brakowało nam troszeczkę tych droższych skrzyń eventowych do testa. No i przy okazji dużo waluty się też uzbiera, więc też się ją na koniec wyda. Przed tym przypominam, że strona, jak i wszystkie filmy na kanale są skierowane tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, no to z kodem promocyjnym Svert masz nie 5, a 10% więcej przy doładowaniu takimi metodami jak Blik, przelewy, Visa, PaySafeCard, Zen i Krypto. No resztą jest dalej 5, no, ale tymi tutaj wybranymi macie 10, więc dobra po prostu oferta. No i również darmowa skrzyneczka Milspec na start do otworzenia, jak was na stronce nie było. Confession time, 50 zł. Pokaż, co ty tutaj potrafisz. Jakieś tutaj koski są, taki strasznie mały procent, ale może na farta się tutaj uda. Big Iron 57, no nie jest powalające. Oj, coś przycina, ej, nie przycinaj tak, kurwa. 106 zł, otwierz. O. Big Iron, Wasteland Rebel, 150 będzie? 164. Lekki profit, ale to nas tutaj nie rajcuje. Dwa Nightmare'y to nie jest profit. Dobra. Corleone, 80 ziko. No tu już ciekawie wygląda, jest 0,5% na to, z tym jak się połączy, no to 0,7, 0,8 prawie procenta będzie. Na kosy. No i na rękawiczki też 0,4. Także no już zaczyna być po prostu ciekawiej. Onitaji w pierwszej w ogóle. Ile to? 900 zł, rozumiesz to? Onitaji. Ze skrzynki za 80. Ponad dziesięciokrotny profit. Kuźwa. No takie rzeczy to możemy na pewno przyjmować z uśmiechem na ustach. I jak najwięcej, czyli Corleone na razie fajna skrzyneczka, się poszczęściło. I patrz, i jeszcze kurde rękawiczki wpadają. Czego chcieć więcej od tej skrzynki? Zostawiamy na razie. Lecimy dalej. Hands of Loyalty. 140. No. To już się kolorowo zaczyna robić. Także też również po 3 pootwieramy. Baskill w StatTraku z 5 stówek. No. <laughs> No w lepszym stanie troszeczkę by mogło tak być, ale to niestety well worn. Ale ładnie wyglądał, więc mnie zmylił. Myślałem, że trochę więcej to będzie warte. To wygląda field tested, nie? Tak, wyglądał na field tested, ale 600 zł, profit jest oczywiście. Także good. Oj kurwa, butterfly jakby wyleciał, to byśmy mieli, nie?
Dobra. Czwarta skrzyneczka. Last Cut. 200 ziko. O, tu na rękawiczki jest w cholerę. 5% na rękawiczki. Te 3. Goat. No w sumie cena skrzynki też wysoka, no to wiadomo, że już tak łatwiej to będzie. Ale czy tak łatwiej? No na razie ich nie doświadczyliśmy, nie? Wasteland Rebel, Wasteland Rebel, Stalker, Profit. Ale nie są to rękawiczki. O! Może nie rękawiczki, ale flipa również przyjmiemy. 943. Na 1% wyleciał. No i jakieś rękawiczki kolejne tutaj też wpadają. Fajna skrzyneczka Last Cut. No Witness 300 Ziko. Tu już karambity się zaczynają, doplerki, wajsy. No kurwa przepięknie, nie? Gamma Doppler. No to nam profitu akurat nie daje. Kolejne 3. O, to będzie droga MK. 500 zł i glowsy 700. Ej, podobają mi się strasznie te skrzynki nowe, eventowe. One rzeczywiście, kurwa, potrafią. Patrz, pyk. Kolejny profit. No i ostatnia. The Dry Crime. Także 2000 za 5 skrzynek, no to już się robi wysoka kwota. I niestety nawet bez profitów totalnie. Oj. Zabolało to trochę. Jeszcze raz. Spróbujemy. Ej. Najdroższa skrzynka okazała się najgorszą chyba. No, że wam powiem. Ty. No tamte skrzynki mi lepiej siadały. Ta straszne gówno zapodaje. Uuu. No to co? No Witness? Na pewno lepiej. No może nie teraz. Ale wcześniej był gołcik. No proszę. No dobra, jeszcze przetestujemy tą skrzynkę najdroższą oczywiście również. Zobaczymy, czy może to tylko taki falstart był i już będzie git. Czy no rzeczywiście jest taka średniawa. No ale jeszcze na sam koniec eventu, tak jak... Na sam koniec odcinka, tak jak mówiłem, pójdziemy do eventu. Destiny Case za 100 koła, proszę bardzo. I niech sobie leci.
O, też nie za dobrze chyba. Jaka na to była szansa? No a 11%. No tak. No tak, no tak. No dobra, także sobie to już po prostu zostawiamy. W następnych odcinkach też będziemy testować te skrzyneczki. No szczególnie na tym The Dry Crime trzeba się skupić, bo w poprzednim evencie ta najdroższa skrzynka dla mnie była najlepsza, a teraz ta się okazała najgorsza. Także przyjrzymy się, zbadamy. Ja Wam dziękuję oczywiście za obejrzenie odcinka. Pamiętaj, widzu, z kodem promocyjnym Svert masz teraz gdzieś nawet do 10% więcej przy doładowaniu, jeżeli wpłacasz tam tymi metodami oznaczonymi, jak i również darmową skrzyneczkę Milspec do tworzenia na start. Także ja Wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia w następnym filmie. Trzymajcie się i cześć!